Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Among Us. Słuchajcie, witam was bardzo serdecznie, oczywiście łapkujcie koniecznie, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. No i ogólnie to słuchajcie, dzisiaj jak zawsze gramy sobie z widzami, także jeżeli chcecie ze mną pograć, no to wbijajcie koniecznie na Instagram, ponieważ tam dodaję kod do gry ze mną, no i co? No i tyle, słuchajcie, tak w zasadzie. Dobra, tutaj widzę, że musimy już naprawić reaktor, czy co to tam jest O2, nie wiem, po prostu to coś. Także tak też robimy i naprawiamy. I ogólnie to co, no dzisiejszy odcinek, słuchajcie, myślę, że będzie całkiem pozytywny oczywiście, mam nadzieję taką, przynajmniej, nie wiem. Pobierzemy sobie pliczki, słuchajcie, totalna chillera, utopia, wiadomo, łapkujcie, subskrybujcie. No i co? I możecie napisać, jak tam u was leci życie, w sensie, znowu jest poniedziałek i tak trochę, no nie powiem, że nie, ale no mega średnio, słuchajcie, bym powiedziała, bardzo, bardzo średnio. Nie podoba mi się to, że jest poniedziałeczek, bo kurde, no bo szkoła jest, co nie, okej, tutaj cyjan stąd wychodził, czy tutaj są jakieś ciałka? Nie ma nic. To zielony i żółty, dobra, nieważne. Okej, proszę mnie zostawić, panie żółty, ja nie chcę tutaj umrzeć zaraz. Proszę mnie zostawić. Dobra, słuchajcie, jest tam cyjan, mam nadzieję, że cyjan mnie nie zabije. Dawno tutaj w sumie nie umarłam, ale mam nadzieję, że mimo wszystko przeżyję. Okej, nieważne. W każdym razie, słuchajcie, o ile tu jest ludzi w ogóle, żółty, zielony i cyjan. Dobra, idziemy do elektryka, ponieważ w elektryku jeszcze nie byłam, tam mamy chyba 3 no i zadania. I mamy, słuchajcie, ciało, tak myślałam, więc piszemy oczywiście, że Ele. Od razu z grubej rury i zobaczymy, co to będzie. No ale wracając ogólnie rzecz biorąc, jest poniedziałek i tak trochę średnio, bo mi się tak nic nie chce, słuchajcie, tak bardzo mi się nie chce. W sumie jest ładna pogoda i to jest pocieszające. No ale wkurza mnie to, że kurde jest ta szkoła. Ja już jeszcze 2 miesiące, ja kończę całą szkołę, słuchajcie. 2 miesiące jest matura i jest koniec, także ja już się nie mogę doczekać, słuchajcie, naprawdę mega się nie mogę doczekać. Dobra, podejrzenia, nie. Napiszemy, że nie mamy podejrzeń. Nie żyje fioletowy i nie żyje też pomarańczowy, także on też gdzieś umarł, ale nie wiem gdzie. No to skip, słuchajcie, dobra, to jest dobry pomysł, słuchajcie, trzeba zeskipować. Okidoki. Ogólnie to co, no możecie... I czemu dostałam głos? Zawsze, słuchajcie, zawsze to samo, zawsze za każdym razem to samo. Ja nie wiem nawet czemu, słuchajcie, tak jest, ale to jest przykre, to jest naprawdę mega przykre. Jakby ja już się nie odzywam, ja chyba... Nie, widzowie, to koniec, to jest ostatni odcinek z Amonga. To jest ostatni, nie no, żartuję oczywiście. Dobra, słuchajcie, razem z moim dzieciaczkiem lecimy sobie do elektryka. Oczywiście, także chodź dziecko moje, lecimy, lecimy, lecimy i robimy wszystkie tutaj po kolei zadanka. O nie, okej, to był żart, to był joke. I udało się pięknie, perfekcyjnie. Teraz robimy sobie kabelki. Dobra, dobra, dobra. Nie, tutaj żółty jest. Żółty, proszę nie zabij mnie. Please, cebulka. Proszę cię, okej, czerwony tam wchodzi. Chciałam w takim razie czerwonego i żółtego. Okej. Okay. No, czerwony żyje. Okej, Murcik w ogóle. Dobra, słuchajcie, Murcik skojarzę z gierki tutaj ze mną, więc spoko. Okej, dobra. Lecimy, słuchajcie, robić najgorsze zadanie na świecie. Tutaj przebiegł jakiś kolor, ale nie widziałam jaki. Dobra, ja się powinnam skupić, słuchajcie, na tym zadaniu, nie jakichś przebiegających kolorach. O nie, dobra, tam jest cyjan. Dobra. Tak, i 2 razy. I ostatni. Nie, no kurde, nie! Ja to czułam, że zostanę zabita. Najgorzej!
Jeszcze cebulka nie żyje. A, biały, naprawdę biały. O, i Murcik tutaj sobie nie naprawia świateł, czyli to jest <laughs> giga podejrzane. Więc Murcik może być drugim impostorem, ale nie jestem pewna. Dobra, my tutaj w takim razie naprawimy sobie, znaczy naprawimy, po prostu zrobimy to coś. Mówię wam, że jest mi przykro, jest mi smutno. Że tak się potoczyła nasza arenka i że umarłam, ogólnie rzecz biorąc, bo mi się trochę umarło. Ale liczę na to, że ktoś znajdzie zaraz moje ciało, byłoby całkiem miło, naprawdę. Jakby ktoś znalazł moje ciało, byłoby spoko. Cieszyłabym się. W ogóle jak mógł ktoś mnie tam zabić? No w takim miejscu, słuchajcie. Okej, jestem... Nie umiem w kable w ogóle, jestem daltonistą. Dobra, znaleźli zielonego, słuchajcie. Znaleźli zielonego, ale mnie oczywiście nie znaleźli. Super, Olcia zgłosiła, więc tak, Maja jest jednym impostorem, a drugim możliwe, że czerwony. Czerwony, no proszę. Czyli czerwony i biały. O nie, nie chcę tym. Ten, czekajcie. Czyli czerwony i biały. Dobra, tak się zapytamy tych. Pozdrawiam ciebie, cebulko. Czemu ja? Do wody. No właśnie, tak. <laughs> Okej, kafe. Dobra, chyba czerwony, bo odbiega od ciała. Tak, głosujcie na czerwonego i potem na białego. Please, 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 please. Byłoby perfekcyjnie. Dobra. No nie, no czemu dwie osoby zeskipowały? No co jest 5? Najgorzej. Teraz będzie dłużej ten. No nie, a mogliśmy już to skończyć powoli. Teraz to już wygrają. Znaczy w sensie skończyć, w sensie wygrać. A teraz to już nie ma szans, że wygramy. Już zrobiłam wszystkie taski. Napiszę tutaj duchy. Duchy taski. Tak napiszę, żeby robili. Bo to się przyda, dlatego że patrzcie, jeszcze niewiele co ci zostało tutaj tych tasków, więc no. No i proszę, no i właśnie przegraliśmy, słuchajcie, grę, no niestety, no trudno, bywa, ale mam nadzieję, że druga ręka będzie, słuchajcie, lepsza, także oczywiście gramy, o jest Malinowiec, także pozdrawiam, jest Bułka, też ją pamiętam, także superancko, słuchajcie, lecimy z drugą arenką, o nie, o nie, o nie, ja jestem przed Polską, już jestem taka zestresowana, a ja mam jeszcze zabijać, what, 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 what. Dobra, no to ogólnie to rzecz biorąc, to nie wiem, co mamy zrobić. Dobra, słuchajcie, pójdziemy sobie tutaj. Okej, sabotujmy coś, na przykład cyk światła. No. Okej. Szybko. Yo, ale to było perfekto. Perfekto, po prostu perfekto. Ej, czemu on się tak zbagował? Co jest z nim? Okej, zostało zgłoszone ciało, słuchajcie, zarąbiście. To były dobre 2 kile. Okej, bardzo mi się to podobało. Dobra, sorry Malinowiec, że cię zabiłam, ale no niestety musiałam cię zabić, bo jakby... Znaczy, to nie ja w sumie cię zabiłam, tylko Bułka ciebie zabił. No. Okej, obok Navi. Byczek ma urodziny dzisiaj. Byczek? Tu jest byczek jeszcze?
W każdym razie wszystkiego najlepszego, byczek. Spełnienia marzeń. Milki pozdrowisz? Ja po drugiej stronie. Okej. A, czekajcie, chyba że znowu napiszemy, gdzie ciało. A nie, napisał, że obok Navi. No bo ja tak cicho siedzę. Skan mam. No to dobra, wszyscy chyba zeskipują, więc ja sobie też skipuję. Najgorsze są... No nie, no dostałam jednego głosa, kurde, dlaczego ja zawsze dostaję tego głosa? Przestańcie mnie na mnie głosować, jak nie macie na mnie podejrzeń, bo to jest takie przykre, ja wtedy się czuję jak winna. To nie tak, że jestem teraz impostorem, ale winna się czuję, tak? Dobra. Lecimy, słuchajcie, jazda dalej. Dobra, Bułka razem ze mną jest, więc cieszę się. Czekajcie, bo Maja tutaj mi powiedziała, że ona ma skana. Ja chciałam z nią iść do tego. Do Medbeja. Okej, dobra. Lecimy w takim razie tutaj. No nie, tu już jest za dużo ludzi, za dużo ludzi. Tak to by było tak pięknie, słuchajcie, bo idealnie 2-2, słuchajcie, by było. No nie, no tu już nie mogliśmy Cyjana zabić. Tutaj są dwie osoby. Fuck! Fuck, to jest najgorzej! To było takie niebezpieczne. Ale to zrobiłam perfekcyjnie, w takim idealnym, słuchajcie, odpowiednim czasie. Jakie to było dobre, słuchajcie, myślę, wydaje mi się, że to było dobre. To było tak chwilę, słuchajcie, przed, wiecie, przed tym. Dobra, udało się. Znowu obok Navi, dobra, okej. <laughs> Ale piękne to było, słuchajcie, to było przepiękne, naprawdę, to mi się bardzo podobało. Pozdrawiam Agatę i Patrycję, też pozdrawiam, dobra. Gdzie byliście? Tak napiszemy. Okej. Czekajcie, zapytamy się, gdzie kto był. Dobra, tutaj Mimik zgłosiła. Nie wiem, kto za pierwszym razem zgłosił. Ja Medbay, ja admin. Okej. Dobra, zeskipujemy, bo w ogóle znowu dostałam tego głosa. No od kogo ja go dostaję cały czas? Czemu? Czemu, widzowie? Dlaczego tak robicie? To jest przykre. Ja nawet nie jestem impostorem. To nie tak, widzowie, to nie tak. Dobra, wystarczy, że jedną osobę chyba zabijemy, więc sobie sabotujemy, nie wiem. Nie wiem. Komunikację sobie walniemy. Dobra, tego jeszcze nie robiłam w sumie, więc spoczko opcja. Dobra, 4, 3, 2. I wygraliśmy, nie wiem jakim cudem, ale to było przemocne, słuchajcie, to było wygranie na farcie, także cieszę się, że nam się udało. Ogólnie łapkujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. Widzimy się jutro o 15:30 na moim drugim kanale, czyli właśnie tym, na którym jesteście, czyli Milky Plus, na odcinku z Amonga, oraz o godzinie 18:30 na moim głównym kanale Milky, także wbijajcie. Do zobaczenia, trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa, wbijajcie na mojego Instagrama i polubcie najnowsze zdjęcie. Cześć!